Trzymajcie, witajcie. No i oczywiście ukoronowaniem naszej wizyty w Brzózkach musi być rozmowa z osobą, która to wszystko zaczęła i tworzy. Jak to się zaczęło w Brzózkach?
Zaczęło się około 20 lat temu, kiedy razem tutaj z mężem przyjechaliśmy. Było ogłoszenie o sprzedaży działki i właśnie w tym miejscu tutaj na wzgórzu stała stara chatka, w której mieszkała taka babuleńka i ona właśnie powiedziała, że jest możliwość zamieszkania tutaj w Brzózkach. Razem z naszymi trzema synami zamieszkaliśmy nieopodal, budując dom. No i tak to się zaczęło.
Ale z tego co wiem, będę przerywał, ponieważ moja siostra zdradziła mi ten sekret.
Zakochaliśmy się w tym,
Pani uczyła normalnie w szkole bydgoskiej, no i to się wiązało z codziennymi dojazdami do szkoły.
tak, z codziennymi wyjazdami do szkoły, tak.
A przypominam, że jesteśmy od szkoły kilometrów 25, czyli 25 w jedną i 25 w drugą.
25. Tak, codziennie.
A zima to tutaj, ta droga nie była taka jak teraz oczywiście, ale też było pięknie.
Zimą? Nie, ale też było pięknie. Tak.
A ta przygoda z Van Gogiem jak się zaczęła?
Może najpierw powiem, że tak, że oczarowało nas to miejsce w sensie przyrodniczym, natury. Miejscowość jest mała dosyć. Jest 120 mieszkańców, właściwie wzdłuż jednej drogi ciągnie się. Natomiast pięknie położona. Droga znajduje się pomiędzy lasami a pradoliną Noteci. My z mężem od bardzo dawna fascynujemy się sztuką. Ja jestem nauczycielem plastyki i jestem również malarką. Mąż też się interesuje sztuką. No i postanowiliśmy do tej miejscowości dodać to, co człowiek potrafi stworzyć, czyli sztukę. Postanowiliśmy zacząć organizować różne plenery, warsztaty, które później jakby wyniki tych plenerów, warsztatów chcieliśmy tutaj przedstawić w formie rzeźb i w formie murali. Także chcieliśmy dodać po prostu tutaj do tego piękna natury sztukę, którą się fascynujemy.
A jak ludność lokalna, lokalsi jak przyjęli? No bo to, wie pani, to na surowym pniu sztukę szczepić, no to nie jest takie proste, bo to czasem...
Wiem, nie jest proste, ale nie jest niemożliwe.
Sztuka, najpierw się zaczęło od rzeźb. Organizowaliśmy koło naszego domu na Polance plener rzeźb. W tej chwili jest około 25 rzeźb wielkoformatowych, które przedstawiają dawne zawody mieszkańców wsi. Przed prawie każdym domem jest taka rzeźba. I taka rzeźba, nie wiedzieliśmy nawet, nie mieliśmy nawet pojęcia, jak ustawienie jej zadziała na otoczenie i na mieszkańców. Otóż mieszkańcy najpierw musieli sobie zrobić jakiś postument pod tą rzeźbę, a następnie zobaczyli, że rzeźba stoi w jakimś tle, w jakimś otoczeniu, które też trzeba jakby poprawić. Czyli zasadzali jakieś roślinności, odnawiali jakieś ściany domostw, jeżeli na tle domu stała rzeźba. Także zaczęła poprawiać się estetyka wsi i sami mieszkańcy zaczęli dostrzegać, że to jest dobre po prostu. Później zaczął się pomysł, muszę powiedzieć, że te wszystkie pomysły to biorą się w głowie, rodzą się w głowie głównie mojego męża, Waldka. Zaczął się pomysł z muralami. W tej chwili w naszej wsi jest 10 murali inspirowanych twórczością Van Gogha. Dlaczego Van Gogha? Niektórzy się pytają. Van Gogh dlatego, ponieważ nam tutaj bardzo pasował po prostu, a szczególnie jego pejzaże z jego kolorytem. Później weszliśmy też zafascynowani jego życiem, no takim smutnym życiem, które było niedocenione przez ówczesnych. Wiadomo, Van Gogh sprzedał tylko jeden obraz, dzisiaj jest genialnym artystą w oczach wszystkich, całego świata. No i tak nam przypasował tutaj ze swoimi pejzażami. I postanowiliśmy właśnie porozmawiać z mieszkańcami, aby na swoich budynkach, często odrapanych, zaniedbanych, właśnie stworzyć takie murale. No i tak się zaczęło. W tej chwili jest właśnie przeszło 10-11 murali. No jest pięknie.
Jest pięknie. No, ukoronowaniem takim wisienką na torcie był tegoroczny festiwal. Miejmy nadzieję pierwszy festiwal. Może chociaż troszkę o nim.
Festiwal też wymyślił mój mąż wespół z naszą przyjaciółką Moniką Szomko, aktorką z Warszawy, która też jest zafascynowana Van Goghiem. No i oboje tutaj zorganizowali ten festiwal 15 i 16 sierpnia. Odbył się pierwszy festiwal Van Gogha w Brzózkach.
A kto był tutaj? Kto zawitał?
Zaprosiliśmy tutaj Gości ważnych, znanych. Był Tomasz Raczek, który był w jury, głównym reprezentantem jury konkursu, który ogłosiło nasze Stowarzyszenie Twórcze Brzózki, konkursu filmowego na film o Van Goghu. Był również Michał Rusinek, który był w jury konkursu poetyckiego. Nadesłano bardzo dużo wierszy, przeszło chyba 120 wierszy, z których były wyłonieni zwycięzcy. No i w jury siedział Michał Rusinek, też bardzo znana postać kultury. Poza tym sporo koncertów, mnóstwo ludzi.
I masę kontaktów.
I no tak, bardzo, bardzo nas to cieszyło, szczególnie że dopisała nam pogoda, bardzo piękna, wręcz upalna. No myślę, że ludzie zapamiętali to jako no, wydarzenie bardzo przyjemne. Dużo muzyki, właśnie poezji, sztuki, wystawców sporo. Także myślę, że wszyscy byli zadowoleni. Będziemy powtarzać.
Że jest wszystko super. Słuchajcie, nie podałem ani imienia, ani nazwiska osoby, z którą prowadzę ten wywiad. Osoba, która pod tym filmem jako pierwsza napisze, z kim tak naprawdę rozmawiałem i gdzie ta rozmowa jest przeprowadzana, oczywiście dostanie jutro nagrodę książkową. Obecni tutaj nie mogą w tym uczestniczyć. Bardzo pozdrawiam i życzę powodzenia wszystkim ludziom, którzy w Brzózkach tak fantastyczne rzeczy robią. Dziękuję.
Dziękuję.